Czy wiesz, że już od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ZUS wprowadza istotne zmiany, które mogą bezpośrednio wpłynąć na Twoją emeryturę? Tak, mówię do Ciebie. Jeśli jesteś emerytem lub niedługo przechodzisz na emeryturę, to informacje, które zaraz usłyszysz, mogą zaoszczędzić Ci sporo stresu, a nawet pieniędzy. W tym filmie krok po kroku wyjaśnię, co się zmienia. Nowe zasady naliczania świadczeń, kwoty wolne od potrąceń i kilka niespodzianek, o których większość osób nawet nie słyszała. Nie będziemy tu gadać skomplikowanym językiem prawniczym. Wszystko wytłumaczę w sposób prosty, jasny i przyjazny, tak jakbym tłumaczył to dobremu znajomemu przy kawie. Chcę, żebyś wyszedł z tego filmu pewny swoich praw i spokojny o swoją przyszłość. Zostań ze mną do końca, a pokażę Ci wszystkie zmiany krok po kroku i dam praktyczne wskazówki, co warto zrobić już teraz. Jeśli zależy Ci na tym, by nie stracić ani złotówki i spokojnie przygotować się na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, kliknij lubię to i ruszamy dalej. Zanim zaczniemy, chcę Ci powiedzieć, że to, co zaraz usłyszysz, może naprawdę uprościć Twoje życie i dać Ci spokój ducha na przyszłość. Wyobraź sobie poranek styczniowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Budzisz się, sprawdzasz swoje konto emerytalne i widzisz, że wszystko jest przejrzyste, nic cię nie zaskoczyło, a nawet możesz odczuć małą ulgę, bo wiesz, co się dzieje. Brzmi dobrze, prawda? No właśnie o to chodzi. Przygotowanie to klucz. ZUS zmienia kilka zasad, które dotyczą zarówno wysokości świadczeń, jak i sposobu ich naliczania. Na pierwszy rzut oka może to wydawać się skomplikowane, ale spokojnie. Razem przejdziemy przez każdy krok. Na początek porozmawiajmy o tym, jak będzie wyglądało naliczanie emerytur. Od nowego roku wchodzą w życie zmiany w sposobie liczenia podstawy wymiaru świadczeń. Co to oznacza dla Ciebie? W praktyce, jeżeli przez lata odkładałeś składki, ale były okresy, kiedy pracowałeś na mniejszych stawkach, teraz ZUS będzie to uwzględniał w nieco inny sposób. To może oznaczać, że twoja emerytura będzie wyższa niż wcześniej myślałeś, a to zawsze jest dobra wiadomość, prawda? Może się też zdarzyć, że część z was poczuje lekki niepokój. A co jeśli coś mi zabraknie? Wiem, że takie myśli przychodzą naturalnie, ale spokojnie. ZUS przygotował mechanizmy, które mają chronić osoby, które przez lata miały przerwy w pracy, chorowały lub musiały zająć się rodziną. Na przykład okresy wychowawcze czy opieki nad bliskimi będą brane pod uwagę. To oznacza, że nikt nie zostaje sam z problemem. Kolejna zmiana dotyczy kwot wolnych od potrąceń. Może pamiętasz sytuację sprzed kilku lat, kiedy emerytura była obciążona jakimiś dodatkowymi potrąceniami i na koniec miesiąca zostawało ci niewiele.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku te zasady się zmieniają. Teraz kwota wolna od potrąceń będzie wyższa, co oznacza, że większa część Twojej emerytury pozostanie w Twojej kieszeni. To małe, ale naprawdę ważne usprawnienie, które może dać Ci poczucie bezpieczeństwa. Wyobraź sobie, że zamiast martwić się o rachunki, możesz spokojnie zaplanować zakupy albo drobny wyjazd do rodziny, takie codzienne sprawy, które dają radość. Teraz przejdźmy do kwestii, która dla wielu osób jest naprawdę istotna – dopłaty i dodatki dla seniorów. Wiele osób może nie wiedzieć, że ZUS wprowadza nowe dodatki lub zmienia warunki tych już istniejących. Przykładowo, osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia mogą liczyć na dodatkowe wsparcie, jeśli ich dochody są niższe. To nie jest dużo, może kilka, kilkanaście procent więcej, ale uwierz mi, w codziennym życiu robi różnicę. Wyobraź sobie, że możesz kupić lepsze leki, ulubione produkty albo spokojnie opłacić drobne remonty w domu bez stresu. To realna ulga. Warto też wspomnieć o nowym systemie powiadomień ZUS. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ZUS będzie wysyłał emerytom i rencistom informacje o wszystkich zmianach bezpośrednio na e-mail lub listownie, w zależności od Twojego wyboru. To oznacza, że już nie będziesz musiał szukać informacji sam, chodzić po urzędach i zastanawiać się, czy coś cię ominęło. Wszystko będzie jasne, przejrzyste i pod ręką. To naprawdę duża wygoda, szczególnie gdy życie potrafi być czasem bardzo zabiegane. Nie możemy zapomnieć o zasadach waloryzacji. Co roku emerytury są podnoszone o pewien procent, aby nadążały za inflacją i rosnącymi kosztami życia. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zmiany w sposobie obliczania waloryzacji mają zapewnić, że osoby z niższymi świadczeniami nie zostaną w tyle. To naprawdę ważne, bo chodzi o Twoją codzienną stabilność i poczucie bezpieczeństwa. Wyobraź sobie, że nie musisz martwić się, że ceny produktów przekroczą Twoje możliwości. Taka przewidywalność daje spokój, który w wieku emerytalnym jest bezcenny. Chcę Ci też opowiedzieć o jednym ciekawym przypadku, który pokazuje, jak zmiany mogą ułatwić życie. Moja znajoma, pani Maria, przez wiele lat pracowała w różnych miejscach, miała przerwy w pracy, wychowywała wnuki, a jej świadczenie było dość niskie. Dzięki nowym zasadom od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ZUS uwzględni wszystkie te okresy i jej emerytura wzrośnie. Wyobraź sobie radość i ulgę, gdy w końcu widzisz, że twoja ciężka praca i troska o rodzinę nie zostały pominięte. To daje nadzieję i pokazuje, że system naprawdę próbuje być sprawiedliwy. Wiem, że dla wielu osób temat ZUS i emerytur może wydawać się skomplikowany. Liczby, przepisy, nowe regulacje – wszystko to potrafi przytłoczyć. Dlatego chcę, abyś poczuł, że jesteś tu w bezpiecznym miejscu.
Razem przejdziemy przez każdy punkt, krok po kroku. Nie zostawię cię samego z trudnym językiem prawniczym, ani z niespodziankami, które mogą zaskoczyć w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pomyśl też o tym z innej strony. Zmiany, które wprowadza ZUS, to szansa na lepsze życie codzienne. Większa emerytura, więcej wsparcia, mniej stresu. Wyobraź sobie, że możesz spędzać czas z wnukami, wychodzić na spacery, planować wycieczki czy drobne przyjemności, nie martwiąc się o finanse. To właśnie jest cel tych zmian, żebyś mógł czuć się pewnie i spokojnie. Chciałbym, żebyś też zwrócił uwagę na kilka praktycznych wskazówek, które mogą Ci pomóc przygotować się już teraz. Po pierwsze, sprawdź swoje dokumenty i historię składek w ZUS. To daje pewność, że wszystkie Twoje lata pracy są prawidłowo uwzględnione. Po drugie, jeśli masz jakieś wątpliwości lub pytania, nie bój się pytać. Możesz zadzwonić do ZUS, wysłać maila albo umówić się na spotkanie. Pamiętaj, że ZUS jest tam, aby Ci pomóc, nie po to, żeby komplikować życie. Po trzecie, jeśli planujesz dodatkowe dochody z innych źródeł, takich jak umowy zlecenia, najem czy drobne prace, sprawdź, jak te zmiany wpływają na Twoje świadczenie. Czasem mała zmiana w dochodach może mieć wpływ na wysokość emerytury lub dodatków, ale spokojnie, wszystko da się zaplanować, jeśli będziesz miał jasny obraz sytuacji. Nie mogę też pominąć kwestii, która często wywołuje emocje, podatki i potrącenia. Wiele osób martwi się, że ZUS zabierze część ich emerytury. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zmiany w kwotach wolnych od potrąceń oznaczają, że znacznie więcej pieniędzy zostanie w twojej kieszeni. Wyobraź sobie ulgę, gdy otwierasz list lub sprawdzasz konto i widzisz, że twoje świadczenie jest w pełni dostępne do wydania na codzienne potrzeby. Chcę też, żebyś wiedział, że te zmiany nie pojawiły się nagle. To efekt analiz, rozmów i starań, aby system był bardziej przyjazny seniorom. Twoja praca, doświadczenie i lata życia są w końcu doceniane. I to naprawdę daje poczucie, że ktoś myśli o tobie i o tym, co jest dla ciebie ważne. Na koniec tej części chciałbym, żebyś poczuł pewien spokój i gotowość. Zmiany, które nadchodzą w ZUS, mogą wydawać się skomplikowane na pierwszy rzut oka, ale w rzeczywistości są po to, aby ułatwić życie. To, co teraz możesz zrobić, to przygotować dokumenty, sprawdzić swoje prawa i świadczenia, a potem spokojnie obserwować, jak system działa dla ciebie. W następnym segmencie filmu przejdziemy przez konkretne liczby i przykłady, które pokażą Ci dokładnie, co możesz zyskać i jak uniknąć ewentualnych pułapek.
Będziemy patrzeć na wszystko z perspektywy seniora, osoby, która chce spokojnie przeżyć każdy dzień, bez niespodzianek i stresu. Warto zostać, bo za chwilę zobaczysz praktyczne przykłady i historie, które mogą cię zainspirować i dać poczucie kontroli nad własną przyszłością. Wyobraź sobie teraz sytuację, w której wchodzisz do urzędu ZUS albo logujesz się na swoje konto online i wszystko jest jasne, przejrzyste i łatwe do zrozumienia. To może brzmieć jak marzenie, ale właśnie na to idą zmiany od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie musisz już głowić się nad liczbami, zawiłymi tabelami czy trudnymi przepisami. Wszystko będzie przedstawione w prosty sposób, tak abyś mógł od razu zobaczyć, ile pieniędzy trafi do twojej kieszeni i co możesz dzięki temu zaplanować. Pomyśl o drobnych radościach, które te zmiany mogą ci dać. Może w końcu wybierzesz się na weekend do wnuków albo na krótki wypad nad jezioro, na który wcześniej brakowało ci funduszy. Może w końcu spokojnie kupisz leki, których potrzebujesz, bez zastanawiania się, czy starczy pieniędzy na zakupy. Te małe rzeczy potrafią zrobić ogromną różnicę w codziennym życiu, a właśnie o to chodzi, żebyś mógł cieszyć się każdym dniem, zamiast martwić się finansami. Chcę też, abyś poczuł, że te zmiany nie dotyczą tylko liczb na papierze. To zmiany, które mają realny wpływ na twoją codzienność. Weźmy na przykład panią Zofię, która przez lata opiekowała się swoimi wnukami i miała przerwy w pracy. Dzięki nowym zasadom jej świadczenie będzie wyższe, bo ZUS uwzględni te okresy. Wyobraź sobie radość, gdy otwiera list i widzi, że jej trud i poświęcenie nie poszły na marne. To pokazuje, że system wreszcie patrzy na ludzi jak na realne osoby, a nie tylko cyfry w tabelach. Kolejną ważną kwestią jest to, jak zmiany wpływają na osoby, które dorabiają do emerytury. Wiem, że wielu seniorów decyduje się na drobne prace, żeby mieć trochę dodatkowych środków. Zmiany w ZUS pozwalają lepiej uwzględniać takie dochody i uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. To oznacza spokój i pewność, że wszystko jest zgodnie z przepisami, a dodatkowe pieniądze nie wpłyną negatywnie na twoje świadczenie. Nie mogę też nie wspomnieć o tym, jak ważna jest świadomość swoich praw. Warto sprawdzić swoją historię składek, swoje dokumenty i upewnić się, że wszystko jest w porządku. To da ci poczucie kontroli i pewności. Czasem wystarczy jeden telefon do ZUS albo krótkie spotkanie, aby rozwiać wszystkie wątpliwości. I pamiętaj, to nie jest wstyd pytać. Wręcz przeciwnie, to oznaka, że dbasz o siebie i swoje finanse. Chcę ci też opowiedzieć o tym, jak zmiany mogą wpłynąć na planowanie przyszłości. Wyobraź sobie, że możesz teraz spokojnie planować wydatki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
Wiesz, ile wyniesie Twoja emerytura, jakie dodatki Ci przysługują i ile pieniędzy faktycznie będziesz miał do dyspozycji. To pozwala podejmować decyzje bez stresu. Czy to drobne remonty w domu, prezenty dla wnuków, czy drobne przyjemności, które sprawiają radość każdego dnia. Ważne jest też, aby pamiętać, że te zmiany w ZUS mają za zadanie nie tylko poprawić Twoją sytuację finansową, ale również dać Ci poczucie bezpieczeństwa i spokoju. To szczególnie ważne, gdy dochodzisz do wieku emerytalnego. Nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o komfort psychiczny. O to, żebyś mógł żyć spokojnie i cieszyć się codziennością bez ciągłego stresu. Wiem, że niektórzy z Was mogą myśleć, a co jeśli nie nadążę ze wszystkimi zmianami? I to jest całkowicie naturalne. Dlatego tak ważne jest, aby korzystać z porad i informacji, które są dostępne już teraz. Możesz też rozmawiać z innymi seniorami, którzy są w podobnej sytuacji. Dzieląc się doświadczeniami, łatwiej jest zrozumieć zmiany i wyciągnąć z nich maksimum korzyści. Nie zapominajmy też o emocjach związanych z tymi zmianami. Często seniorzy czują lęk przed nowościami, obawiają się komplikacji, ale prawda jest taka, że te zmiany są przygotowywane z myślą o tobie. ZUS chce, aby system był bardziej przejrzysty, sprawiedliwy i przyjazny dla osób starszych. To szansa na poczucie kontroli nad własnym życiem, nad swoimi finansami i spokojem codziennym. Możemy też spojrzeć na to z praktycznej strony. Wyobraź sobie, że każdego miesiąca wiesz dokładnie, ile otrzymasz na konto i co możesz z tym zrobić. Nie musisz już planować życia na zasadzie co miesiąc będę się martwić, bo wszystko jest przejrzyste i przewidywalne. To daje niezwykłe poczucie bezpieczeństwa, którego każdy senior potrzebuje w codziennym życiu. Chcę, abyś poczuł, że nie jesteś sam w tych zmianach. Wielu seniorów ma podobne pytania i obawy, a to, co dzisiaj omawiamy, jest po to, żeby każdy mógł czuć się pewnie. Nawet jeśli nie wszystko jest od razu jasne, razem przejdziemy przez każdą kwestię. Ważne jest, żebyś miał świadomość swoich praw, wiedział, jakie zmiany cię czekają i jakie korzyści możesz dzięki nim zyskać. Wyobraź sobie teraz, że przechodzisz przez cały proces spokojnie, krok po kroku. Sprawdzasz dokumenty, widzisz swoje składki, patrzysz na nowe zasady naliczania emerytury i czujesz ulgę, bo wszystko jest jasne. To uczucie kontroli i bezpieczeństwa jest bezcenne. Możesz w końcu skupić się na tym, co naprawdę ważne, na rodzinie, hobby, spacerach, spotkaniach z przyjaciółmi i przyjemnościach, które wnoszą radość w życie każdego dnia. Nie mogę nie wspomnieć o tym, jak te zmiany mogą wpłynąć na Twoją codzienną rutynę. Dzięki większej przejrzystości w ZUS mniej czasu spędzisz na załatwianiu formalności i martwieniu się o dokumenty.
To czas, który możesz poświęcić sobie, swoim pasjom i rodzinie. Wyobraź sobie poranek, kiedy wstajesz, robisz sobie kawę i spokojnie planujesz dzień, nie martwiąc się o finanse ani skomplikowane przepisy. Teraz chciałbym Cię delikatnie przygotować na to, co będzie dalej w tym filmie. W kolejnych minutach pokażemy konkretne liczby, realne przykłady seniorów i praktyczne wskazówki, które pozwolą Ci wykorzystać te zmiany w stu procentach. Zobaczysz, jak możesz planować swoje wydatki, jak maksymalnie skorzystać z dodatków i jak uniknąć niepotrzebnego stresu. I wiesz co? Nawet jeśli wydaje Ci się, że znasz wszystkie przepisy, te nowe zmiany w ZUS mogą Cię pozytywnie zaskoczyć. Małe dodatki, zmienione kwoty wolne od potrąceń, lepsze uwzględnienie okresów wychowawczych, to wszystko sprawia, że system jest bardziej przyjazny dla seniorów. Wyobraź sobie ulgę i radość, kiedy odkrywasz, że masz więcej pieniędzy i więcej bezpieczeństwa niż wcześniej zakładałeś. Na koniec chcę, abyś poczuł się pewnie i spokojnie. Zmiany nadchodzą, ale nie są powodem do niepokoju. Wręcz przeciwnie. To okazja, aby lepiej przygotować się do nowego roku i korzystać z wszystkich udogodnień, które ZUS przygotował specjalnie dla seniorów. Wystarczy, że będziesz świadomy swoich praw, sprawdzisz dokumenty i będziesz korzystał z dostępnych informacji. Teraz, zanim przejdziemy do ostatniego segmentu filmu, pamiętaj jedno. Te zmiany są po to, aby ułatwić Ci życie, dać spokój i pewność, że Twoja emerytura jest bezpieczna. Warto zostać, bo w kolejnym odcinku pokażemy praktyczne kroki, które możesz zrobić już dziś, aby w pełni wykorzystać nadchodzące zmiany. Jeśli czujesz, że te informacje są przydatne i chcesz być pewny, że nic Cię nie ominie, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Wspólnie przejdziemy przez każdy szczegół i sprawimy, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie spokojnym i bezpiecznym czasem dla Twojej emerytury.